Witamy bardzo serdecznie z Florydy, mimo że jesteśmy po różnych stronach akurat słonecznego stanu. Mariusz Borsa, który mieszka, mieszka w Melbourne, graniczy z oceanem.
Dzień dobry Państwu.
Pozdrawiam z nad zatoki, no ale to nie o wodzie mówić będziemy, choć o Florydzie na pewno tak. Zanim jednak przejdziemy do i Tampa Bay, i ogólnie słonecznego stanu, chciałbym, żebyśmy porozmawiali generalnie na temat opieki medycznej, służby zdrowia i mamy tutaj na myśli baby boomers, czyli to pokolenie, które jest na emeryturze, bo to są sześćdziesiąt pięć plus ludzie i którzy, to może nieładnie zabrzmi, zaczynają stanowić ogromny problem. Właściwie to nawet nie oni stanowią ten problem, tylko to, że nie jesteśmy w stanie im pomagać i zapewnić im takiej opieki, no, na jaką zasługuje każdy człowiek. W dwa tysiące jedenastym roku według spisu było osób sześćdziesiąt pięć plus w Stanach Zjednoczonych nieco ponad czterdzieści milionów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku nieco ponad siedemdziesiąt milionów. Mariusz, ty pracujesz w branży. Czy rzeczywiście te dane jesteś w stanie potwierdzić, no, tak namacalnie, czyli po prostu no, posiłkując się tym wszystkim, co na co dzień widzisz?
Jak najbardziej ze swojego własnego doświadczenia. W tej chwili baby boomers, czyli ten rocznik powojenny, dominuje, jeżeli chodzi o emerytów na Florydzie i w ogóle w Stanach Zjednoczonych ogólnie. I oni w miarę upływu czasu, czyli po prostu starzenia się, potrzebują coraz większej opieki, czy intensywniejszej opieki zdrowotnej, jeżeli mają, a zwykle mają jakieś chroniczne dolegliwości, które nabyli z czasem, chociaż i tak się trzymają zdrowo, bo nie jest to pokolenie hodowane na burgerach czy na fast foodach <laughs> z lat osiemdziesiątych. W każdym razie taką naczelną zasadą, holistyczną trochę, jeżeli chodzi o opiekę zdrowotną, jest to, że ta opieka najlepsze rezultaty daje, jeżeli opiekuje się niedomagającym czy chorym w domu. No i tutaj nam się kłania właśnie ten problem z dostarczeniem opieki medycznej do domu takich baby boomers. Oni mogą pojechać sobie raz na miesiąc czy na kwartał, zależy od tego, w jakim stanie zdrowia są, do lekarza pierwszego kontaktu, czyli P C P, tego Primary Care Provider, na badania, czy po to, żeby się sprawdzić, tak zwany check-up. No ale jeżeli ktoś ma rany, jeżeli ktoś nie domaga fizycznie, jeżeli ktoś ma cukrzycę, jeżeli ktoś ma C O P D, czyli emfezimę, no musi mieć dodatkową pomoc, albo jeżeli jest obłożnie chory, czyli w ogóle leży w łóżku, czy no, nie może się poruszać bez wózka inwalidzkiego czy, czy chodzika, wtedy tak zwana pielęgniarka dochodzi. Może to być traveling nurse czy home health care, które jest dosyć popularne na Florydzie.
I tutaj mamy problem dwojaki, bo brakuje pielęgniarek, czyli służby zdrowia, ogólnie tego wyższego, powiedzmy sobie, stopnia czy średniego i przede wszystkim brakuje Home Healthcare Aides, czyli to, co nazywamy w domach opieki, czyli tak zwanych Nursing Home C N As, czyli Certified Nurse Assistant, czyli te osoby, które, no nie chcę negatywnie mówić, proszę o, o Państwa, żebyście nie mieli negatywnych spostrzeżeń. Te osoby, które odwalają strasznie kawał ciężkiej roboty, ale to na zasadzie przynieś, podaj, pozamiataj, przebierz, wymyj, wykąp i tak dalej. Bo pielęgniarki zwykle zajmują się albo raną, albo podłączeniem kroplówki, albo ustawieniem tlenu na przykład, czy pobraniem krwi na badania i tak dalej. I przy takim wzroście emerytów, czyli napływie, powiedzmy sobie, emerytów do, na Florydę, gdzie teoretycznie, a przynajmniej jak oni zakładali na samym początku, koszty życia są o wiele tańsze, aniżeli w stanie Nowy Jork, powiedzmy sobie, czy w Kalifornii. Tego personelu medycznego najniższego szczebla i średniego szczebla po prostu brakuje i będzie brakować, a to też z tego względu, że poprzez całą pandemię covidową był zauważalny około roku temu odpływ pielęgniarek czy C N As w, albo na północ, <laughs> albo na zachód. Po prostu były lepsze stawki w porównaniu do stawek na Florydzie i lepsze warunki pracy, bo też trzeba mieć to na uwadze, że stawka godzinowa pielęgniarki dojeżdżającej jest na pewno o wiele niższa aniżeli stawka godzinowa takiej samej pielęgniarki, która robi tą samą pracę w Kalifornii, czy w Nowym Jorku, czy nawet w Chicago.
No właśnie, powiedziałeś bardzo istotne rzeczy. Jedna z nich to ten napływ, bo możemy też mówić, że pewnym problemem jest również zjawisko, które znamy jako śnieżne ptaki, czyli snowbirds.
To oni, oni dodają problemu co sześć miesięcy.
Bo, bo dokładnie, a ponieważ no, ostatnio niektórzy mówią, że trudno jest wyczuć, kiedy snowbirds pojawiają się <laughs> na Florydzie, bo najczęściej są w ciągu całego roku, to to rzeczywiście robi się dodatkowy problem do tych problemów, które już są w słonecznym stanie. Powiedziałeś o tym, że bardzo często takie osoby, podejrzewam, że zatrudniane w agencjach prywatnych, wyjeżdżają na przykład do Illinois, na przykład do Nowego Jorku, do New Jersey.
Tak.
Jak dużo wyższe mają tam zarobki w porównaniu z zarobkami na Florydzie?
Na tyle mają atrakcyjne zarobki, że mogą sobie pozwolić na opłacanie własnego health insurance, czyli własnego ubezpieczenia zdrowotnego i opłaca się im dojeżdżać, ponieważ oprócz wielokrotnie wyższej, dwa, trzy razy wyższej stawki za godzinę mają też opłacane po części koszty, na przykład pobytu, niekoniecznie paliwa, bo już transport we własnym zakresie, jak jedziesz do Tennessee na przykład na kontrakt dwutygodniowy do szpitala, czy do jakiejś tam agencji, która potrzebuje akurat dodatkowych rąk do pracy, czyli pielęgniarek na danym terenie. Czyli summa summarum mogą więcej odłożyć. Z kolei ci, którzy nie decydują się na zmianę miejsca, czyli nie, nie gonią za wyższą stawką godzinową, tutaj mogą stawać na głowie, ale wszystko zależy w tym momencie od pracodawcy. Na pewno zarobią mniej. Na pewno zarobią mniej, ponieważ Floryda nie dba o pielęgniarki w sensie związków zawodowych. Jest to wiadomo stan right to work. Zatem nie mamy tutaj związków pielęgniarek, jakiejś tam specjalizacji, czy nawet ogólnych, które by walczyły o te minimalne stawki dla, dla personelu medycznego średniego. Jak to się dzieje w Nowym Jorku, czy w Chicago, czy w Los Angeles, czy w San Francisco.
Coś smutnego trzeba tutaj powiedzieć. Wygląda na to, że a, rządzący, nie mam na myśli tylko Słonecznego Stanu, tylko całe Stany Zjednoczone, no mają trochę w nosie to najstarsze pokolenie, sześćdziesiąt pięć plus, ludzi, którzy jakby nie było, no utrzymywali też ten system, <laughs> no bo dzięki temu to wszystko w jakiś sposób funkcjonowało, a teraz są traktowani po macoszemu. Pamiętajmy też, że ci ludzie nie oczekują niczego za darmo, bo za taką pomoc, za taką opiekę trzeba zapłacić. No ale jeżeli z kolei władze no nie poczuwają się do tego, żeby godnie wynagradzać tych, którzy są zatrudniani w tej branży, no to też trudno się dziwić, że, że rąk do pracy brakuje. Problem w tym, że tych rąk do pracy będzie brakować jeszcze więcej.
To prawda, bo trzeba zauważyć to, że opieka medyczna domowa, albo która odbywa się w domu, zwykle jest opłacana przez Medicare, czyli jakby porównując do Polski jakiś Narodowy Fundusz Zdrowia czy ZUS po prostu. I tutaj stawki są ograniczone. Jeżeli dany emeryt nie miał dodatkowego ubezpieczenia do tego podstawowego Medicare dobrego, nie może sobie pozwolić na dodatkową pomoc, na, na płacenie jakby z własnej kieszeni. A środki Medicare są też ograniczone do pewnego stopnia, czyli dana agencja obsługująca dany teren, gdzie wysyła pielęgniarki, żeby pomagały czy opiekowały się, się emerytami, no też nie może kasować w nieskończoność czy podnosić stawek, bo inaczej po prostu Medicare mówi nie i do widzenia. Emeryt nie będzie płacił ze swojej kieszeni takich stawek, jakie są mniej więcej w Nowym Jorku, czy, czy, czy w Chicago, w Chicago czy, czy, czy w Los Angeles. A z drugiej strony nie ma kompleksowych ośrodków, no wiadomo, że tu służba zdrowia jest prywatna, jakichś kompleksowych ośrodków czy jakiegoś systemu, który by na pewno zapewnił coś więcej, aniżeli pokrycie części pobytu w szpitalu, czy kosztów pogotowia, no, czy, czy kosztów pomocy. Czyli wchodzi tutaj o te chroniczne przypadki i tak jak ty mówisz, no jest wrażenie, że boomerzy zrobili swoje, zatem niech się teraz martwią, a na pewno mają o co się martwić, jeżeli chcą pokryć wydatki, jeżeli chodzi o opiekę zdrowotną, ze swojego tylko Social Security.
No tak, ale my mówimy o siedemdziesięciu milionach ludzi, ponad siedemdziesięciu milionach ludzi w Stanach Zjednoczonych, więc no, znaczy nie chciałbym używać słów <laughs> nieparlamentarnych, ale takie niestety cisną, ale niestety takie cisną się na usta, kiedy słyszy się o tym problemie.
Ja rozumiem.
A jeszcze z innej strony chciałbym podejść do tego tematu, bo wiadomo, że każdy stan ma swoje prawo. W każdym stanie wygląda to zupełnie inaczej. Jak to jest na Florydzie? Mam na myśli pacjentów, osoby, którymi trzeba się opiekować, ich liczbę przypadającą na jedną pielęgniarkę albo też na jednego pielęgniarza.
I to jest też jedna z przyczyn odpływu tego personelu medycznego z Florydy. W Kalifornii jedna pielęgniarka przypada na czterech pacjentów w tak zwanym Skilled Nursing Facility, czyli powiedzmy sobie w domu starców albo nawet w szpitalu. Tu na Florydzie w domu starców, czyli w domu opieki seniora, zwał jak zwał, czyli nursing home, jedna pielęgniarka może obsługiwać czterdziestu pacjentów, co jest to fizycznie niemożliwe, chociaż właściwie powinna poświęcać jedną godzinę dla jednego pacjenta. Żaden z tych ośrodków sobie nie może pozwolić, mając na przykład stu dwudziestu pacjentów, żeby zatrudnić trzydzieści pielęgniarek, które by pracowały codziennie. To jest, to jest po prostu niemożliwe. Czy, czy tam nawet dwadzieścia. Zwykle są to dwie, trzy pielęgniarki, które nie wiadomo jakby się starały, nie są w stanie po prostu obsłużyć. Dlatego część z nich na przykład rezygnowała z pracy i z benefitów, czyli ubezpieczenia, i zatrudniała się na kontrakty właśnie na północ czy w innych stanach, gdzie to ratio, czyli ta, ta proporcje są powiedzmy sobie o wiele bardziej ludzkie.
dla ludzi, ani dla pielęgniarek, aniżeli na Florydzie niestety.
Mówimy o tym, że to będzie jeszcze większy problem, bo trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że po pierwsze nie ma kasy, więc nie ma chętnych. Po drugie, no umówmy się, nie każdy nadaje się do takiej pracy. Tu nie chodzi tylko o roznoszenie tabletek, o taką doraźną pomoc, rany, tak jak powiedziałeś, i tak dalej, i tak dalej, tylko mówimy o tym, że takie osoby trzeba kąpać, trzeba w dosłownym tego słowa znaczeniu bardzo często również przewijać jak niemowlaki, trzeba uczestniczyć w ich potrzebach fizjologicznych.
Tak.
Nie każdego głowa by to wytrzymała, a jeszcze kiedy słyszy, ile za taką pracę się płaci, no to przepraszam bardzo. Zastanawiam się, czy, czy ty może rozmawiając z koleżankami i kolegami z branży, wiesz po takich rozmowach, czy ktoś ma jakiś skuteczny pomysł, pomysł na tą całą sytuację, bo teraz niektórzy mówią, że już mamy kryzys, a jeszcze inni piszą, że okej, kryzys jest, ale ten prawdziwy kryzys jest przed nami i to nastąpi w ciągu najbliższych kilku lat.
To są rozmowy jakby codzienne, że dlaczego nie zrobić tak, a, a śmak, żeby było mniej pacjentów, tylko na to wszystko potrzeba pieniędzy i w tym momencie kłaniają się władze nie tylko federalne, czyli te od Medicare, podstawowej opieki medycznej, finansowania podstawowej opieki medycznej, ale też tutaj muszą zadziałać władze stanowe i władze lokalne, żeby były te pieniądze, żeby przecież to są ciągle wyborcy, nie? Także politycy do tego tak to muszą podchodzić. I niestety, ale część winy za taką sytuację może leżeć trochę po stronie też na przykład Florida Nursing Board, czyli Związku Pielęgniarek, ale tym federalnym, państwowym, jeżeli tak to <laughs> mogę określić, która określa normy i która wydaje licencję na zawód na terenie właśnie Florydy, na terenie stanu. To oni też powinni w jakiś sposób, współpracując z rządem federalnym i lokalnym, poprawiać te, te proporcje pielęgniarka-pacjent, czy jakieś minimalne stawki godzinowe, które by tą pracę może nie tyle, bo trzeba mieć powołanie, nie tyle uczyniły atrakcyjną, ale no sensowną dla niektórych przynajmniej, że, że no okej, ja poświęcam swój czas, żal mi tego starego człowieka, muszę go podmywać, karmić, przewijać i tak dalej, i tak dalej, ale przynajmniej no z tego mam jakiś pieniądz, oprócz oczywiście satysfakcji, no bo część pielęgniarek ma tytuł Licensed Vocational Nurse, czyli z powołania, no i jest to po części zawód z powołania, ale tutaj Same pomysły ze strony grupy zawodowej, czyli personelu medycznego, nie wystarczą. One muszą być realizowane, czy musi być współpraca z, z rządzącymi po prostu. No i z, też z firmami medycznymi. Opieka medyczna mimo wszystko jest prywatna oprócz Medicare.
Znaczy, wiedząc, że mamy dwadzieścia cztery godziny, z czego połowę powinno się spać, że na jednego pacjenta, tak jak mówisz, powinno się poświęcać godzinę, śrubowanie, śrubować normy, śrubować normy dla jednej osoby czterdziestoosobowe, to trzeba mieć naprawdę nie po kolei w głowie, albo trzeba nie mieć po prostu serca, albo pieniędzy.
Co najmniej w ciągu.
No ale to wtedy wydaje mi się, że taka instytucja, o której powiedziałeś, która te normy śrubuje, no tak naprawdę jest kompletnie niepotrzebna. Może niech to faktycznie, skoro mamy dziki zachód, reguluje to rynek, no i po co tego typu instytucje, po co ludzie biorą dodatkowo pieniądze, skoro te pieniądze można by było przeznaczyć na y, pomoc tym starszym osobom, na zatrudnienie ludzi, którzy tym starszym osobom będą po prostu pomagać.
Ale haczyk, czyli hook polega na tym, że taka instytucja wydaje licencję, czyli wydaje ci prawo do pracy w tym zawodzie.
Podejrzewam, że jak ktoś będzie pod ścianą, mam na myśli tutaj starszą osobę i będzie potrzebowała kogoś do pomocy, to tak na dobrą sprawę będzie miała w nosie, czy ten ktoś ma uprawnienia, czy nie ma uprawnienia. <laughs> Chodzi o to, żeby takiej, chodzi o to, chodzi o to, żeby taką osobą się zająć, pójść, zrobić jej zakupy, pomóc w najdrobniejszych, choć dla nich pracach, które stanowią dla nich akurat olbrzymie wyzwanie.
To prawda, to prawda.
Chore to jest, że, że w ogóle rozmawiamy na ten temat, bo coś, co powinno być oczywistą oczywistością, no w tym wypadku nie jest. I człowiek się zastanawia, czy, czy warto się zestarzeć.
Nie. Znaczy, <laughs> warto się zestarzeć, ale trzeba wiedzieć gdzie.
Mariusz Borsa. Mariusz, bardzo Ci dziękuję. Myślę, że będziemy, będziemy do tematu wracać.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że, że będziemy mieć wtedy do przekazania jakieś bardziej optymistyczne informacje, bo no osobiście nie wierzę w to, że ktoś w końcu nie pójdzie po rozum do głowy i nie rozpocznie się jakaś ogólnokrajowa dyskusja na ten temat, bo, no bo coś z tym trzeba zrobić.
No wszystko do tego zmierza, a ja życzę tylko wszystkim wszystkiego zdrowego.
Bardzo Ci dziękuję. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Do usłyszenia.
To jest Słoneczne Radio.
Słoneczne Radio kropka com.